Okej, siemaneczko, dzisiaj postanowiłem sobie zacząć znowu Michaelem. Um, zobaczymy, co tutaj Michael ma dzisiaj do wykonania na mapie. Najpierw. Czekajcie, wyjdziemy najpierw z domu. Tam jest jego garaż. Możemy wyjść w sumie w takim ubraniu. Zobaczymy tylko, czy ma coś. Nie ma w garażu nic. Spoko. Um, także zobaczymy, co tutaj ma właśnie Michael do wykonania. Ostatnio tak bardziej obcykałem, jak na przykład jest um, H pięć, ona ma farbę pomarańczową, to jest dla Trevora. Wszystko, co jest na zielono, to jest dla Franklina, a wszystko, co jest na niebiesko, to jest właśnie na Michaela. Ale wiecie co? Hmm. Nie za bardzo widzę jakąś misję główną. Ale możemy sobie jeszcze zobaczyć, co tam słychać u Franklina. Okej. Franklin um, pewnie też siedzi w domu. A może i nie. Tak, jest w domu.
That ain't fair.
O, jego dziewczyna?
Hey, baby, I'm just trying to tell you I care about you.
You care about yourself. I need someone real in my life. We wasted years on this bullshit and you still the same. I want a family. I need some security in my life. Goodbye, Franklin.
Oj, chyba się jego dziewczyna wkurzyła na niego. Albo i już nie jest z nim razem. No i co? Franklin też ma same znaki zapytania, kurczę. Ale Laster, jest. Mam dla ciebie prawdziwą okazję. Spotkajmy się na Molo de Perlo. Okej, no to spotkajmy się na tym molo. Jedziemy Franklinem i się spotkajmy na molo. Pojedziemy sobie autkiem. Kurde, szybciej nie umiesz, kolego.
Man, I'm sorry, fool.
Gdzie jest ten molo teraz, tylko sprawdźmy. Um, tu jest. Na plaży. Okej.
Chyba jeszcze żadnej misji nie miałem takiej na plaży. No w sumie była tam już. Jak uciekaliśmy przed policją, to były takie właśnie te z Lamarem też, co nam chcieli sprzedać kokainę. Trevor oczywiście był inteligentny i chciał sprawdzić tą drugą połówkę. A w drugiej połówce oczywiście nic nie było, nie? Ale zobaczymy, co nam tym razem Lamar szykuje.
Someone grab my purse.
Let's listen to some fine messages from the great capitalist gangbang going on out there.
Okej, prawie jesteśmy.
The apocalypse is coming. Will it be aliens, zombies, or a global financial meltdown and a massive tsunami that takes us back to the Stone Age?
Nie, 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 tu nie. Tam mamy wjazd na molo. Do góry.
Whatever it is, you need to be prepared so that when the nation rebuilds, this time,
Wygląda praktycznie tak samo jak w G T A San Andreas.
at Ammunition, we're your one-stop shop for the apocalypse and global Armageddon.
Te molo.
Announcing the Ammunition Recession Special.
Nie no, trochę roz, roz,
Full post-apocalypse kit with machine gun nest, water purifier so you can drink your own urine, and cyanide pills so you can go out like a man, frothing at the mouth.
rozbudowali i to jak? Okej, gdzie mamy tego? Nie no, nie trochę, tylko <laughs> bardzo rozbudowali.
Hi.
Lamar gdzieś tutaj sobie siedzi, albo nie wiem co robi. Jest chyba w tej restauracji, tak.
Diet sodas are
Nie wiem, czy to jest restauracja, czy co. Zaraz sprawdzimy. O! Tego też już znamy.
So what's up, man?
Sit down and face forward.
A nie, to nie mamy Lamara, tylko to jest Laster, sorka.
Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh, shit, y'all two did that?
Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jane Norris.
Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves and stole and sold everybody's private information and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but, man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on T V.
Ja cały czas myślałem, że to jest Lamar, ale to Laster był, kurde. Ale nic, nic nie szkodzi. Zobaczymy, co teraz nam Laster szykuje.
Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause.
Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole.
But I just don't look at the shit as doing a good deed.
Well, now you can, 'cause it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planning lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it.
<laughs> Shit, okay, cool.
Right, so, you heard of Mollis?
Hell yeah.
Okay, so there's a new mollusk, sort of a super mollusk, and it's called Priapods. It's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, C E O of Bilkington Research, paid off the F D A, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks.
Damn, man, that sucks.
Yeah, it does. Now, Mister Greedy Lowry is staying at the Von Crastenburg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollis, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock.
Damn, man, all right, fuck it, I got you.
I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs, you know, whatever.
Snajperkę.
Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone.
Okej, to będziemy musieli kogoś załatwić. Tak mi się na pewno wydaje. Udaj się do hotelu. Dobra, bierzemy z powrotem naszą furencję. Franklina wózek.
Hello there.
<clears throat> I ruszamy do hotelu. Fajny odgłos, jak się jedzie po deskach. Chociaż jest zrobione tak, jak powinno być. Oj kurde, sorry, nie zauważyłem cię. God damn it. Fuck, podwójny wyjazd.
What?
Okej, jesteśmy praktycznie już w hotelu. Tylko wjeżdżamy od tyłu parkingu. Ochroniarze przyjechali odebrać cel z hotelu. Ofiara ma niedługo wyjechać. Okej. To będziemy musieli kogoś w wjeździe załatwić, kurczę.
Mhm. Okej, musimy teraz tylko um, zamordować cel. Ale najpierw muszę się wymeldować z tego hotelu. To ja już sobie przygotuję snajperkę. Snajperkę. Okej. Wejdę sobie może na auto. I zrobimy tak. Poczekamy właśnie na ten cel, aż nam pokaże. Albo nie, w sumie mogę to zrobić przy murku, będzie bezpieczniej. O, chyba przyjechał nasz cel.
Let's move it out, people! We need this area cleared!
O, ten teren muszę oczyścić. Okej, zobaczymy. Nie, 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 nie. Ja tutaj nigdzie nie muszę iść. Ja tutaj zostaję. Okej. Słuchajcie, tu był ten samochód gdzieś, czy nie? No dwanaście sekund mam właśnie oczyścić ten cel. To zobaczymy. Kto to jest? To jest ten w różowym.
We got a shooter! Take cover! Shots fired! Shots fired! I got a visual!
Bierzemy auto.
Boss is down!
I spieprzamy.
Get an ambulance now! I need backup now! All nearby units report immediately!
Fuck, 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 fuck. Będę musiał jakoś stąd wyjechać, ale nie pamiętam jak. Aha, tu już mam już wyjazd, okej. Spoko. Kurde, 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 szybko. No nie, przez taki głupi słupek nie zdążę w prawo skręcić. Tutaj. Tak, dokładnie tu. No nie, nie zdążyłem przez ten głupi słupek. Hmm. Teraz tu znowu musimy spadać. Policja znowu jest naprzeciwko nas, widzicie. Możemy spadać w lewo. Fuck.
A jak się spieprza przed policją, to się nie patrzy właśnie na ruch, tylko właśnie jak najszybciej jakąś ścieżkę, nie? Może tu nam się uda gdzieś skryć. Mam też taką nadzieję. Dobra, już zgubiliśmy. Misja ukończona, sto procent. Zarobione pieniądze dziewięć tysięcy. No okej. dziewięć kafelki w kieszeni. Teraz mamy połączenie z Lesterem.
Hey, it's done.
I know. Good work.
All right, well, shit, let me know about the next thing.
Will do, but before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, uh, successful, so I figured we needed some tangible assets, property.
Fucking hell.
So we bought a house in the Vinewood Hills.
Yeah, sure, man, whatever.
Wiesz co, może wjedziemy sobie.
You know best about this shit.
And we needed someone to live there for tax purposes, so some guys are moving your stuff in.
Dzięki za bryczkę.
Oh, shit. Meaning I don't have to live with my crazy ass aunt no more? Man, I don't know what the fuck to say, dog.
Don't say anything, especially if a man in a suit comes to the door. Ah, I'm joking. That probably isn't gonna happen. It's yours. Enjoy it. three six seven one Wispy Mound Drive.
Your car is the shit. So
Tak, wiem, okej. Zobaczymy nasz dom. Tylko i zakończymy odcinek. O, blisko było, kurczę. Nie miałem wyskoczyć, tylko chciałem włączyć start. Kurde, ale fail.
Oh, man.
Eee, gdzie pojechał mój... Tam pojechał mój auto, kit już z tym. To nie ja, to nie ja. <laughs> Dobra, znowu mamy misję u Lestera. Ale tą misję wykonamy już w następnym odcinku. Tak jak mówiłem, jeszcze skoczymy do naszego domu. Tylko gdzie mamy ten dom? Eee, tutaj. Bo ja tam się chyba niby przeprowadziłem. To zobaczymy, jaką mamy habilę. Oj, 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 oj. Ale chyba mamy to nawet blisko Michaela, niedaleko. On tutaj też gdzieś mieszka.
Aha, tutaj mieliśmy skręcić, kurde. Gdzieś pod górami, pod lasami, dolinami mieszkamy. Nie, no ale powinno być spoko miejsce dość. Mm, ale mamy domek, ej. Mi się podoba. To jest nasz nowy dom Franklina. Dobra. Nasze autko jest do reparacji. A my wbijamy do domu. Wow, ale mamy chatę. Mi się spodobała. Dobra, drzwi zamknięte.
All right, you guys probably seen your partner Big Boy courtside of the Panic game last night.
To obejrzmy sobie.
But everybody out there, y'all know how I roll. All you need is a tray of beers and candy bars and a name tag, and you go anywhere in that arena that you wanna go to.
Nie no, szacun jest.
Plus, I made three hundred dollars now.
Zobaczcie, jakie widoki.
For those out there, you probably clowning, but that's really some entrepreneur action right there.
Na całe miasto. Dobra, to dzięki wam bardzo serdecznie za następny odcinek. I na razie!